Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj jest ze mną Kazik.
No siemaneczko.
A mianowicie są to najdziwniejsze mody z farminga, czyli wasza ulubiona seria. A dlaczego, słuchajcie, nie było odcinków tak długo? Dlatego, bo nie było takich dziwnych modów, ale w końcu kilka modów zebraliśmy z Kaziem. Od was oczywiście, więc jeżeli macie dziwne mody, wysyłajcie mi na maila w opisie i być może znajdą się w odcinku.
No i najprawdopodobniej, jeżeli będą dość nietypowe.
No. Jeżeli już ich nie było wcześniej w odcinku.
Czemu nie?
Mianowicie tak, yy, dzisiaj odcinek... Odcinek, zaczniemy sobie od takiego czegoś, słuchajcie. Kazik.
Tym jeszcze nie jeździłem.
Co to kurde Kazik jest, powiedz mi. Poczekaj, czekaj, patrz.
Poczekaj.
Tak, i znowu mam tą zimową mapę, wiem. Pa, podwójne koło masz tam.
To jest coś, ty, na przeróbkę Manitou jak gdyby, co nie?
Światła. Ty, mi to wygląda, jakby na jakieś takie stoki było, wiesz?
Ty... A możliwe? Ty, jakby tylko ramię mu dołożyć i tu zaodjąć, to jak jakieś takie dziwne trochę Manitou.
Ale zobacz, jak ty, na tył napęd.
Nie wiem, moje aż tak się nie kręci, ej.
Kaziu, ko-, ile to ma kuni? Poczekaj, ja mam pomysł.
Czekaj, a co tu jest na tych klawiszach wszystkich? Patrz, drzwi mnie się...
Patrz, można podpiąć. Idzie.
E, kup mnie coś na przód i na tył.
Co chcesz?
Poczekaj. E, jak ty orzesz, to kup mi ten największy siewnik może. Nie wiem, czy podczepię go w ogóle.
Podczepisz go może. O, no, masz, spróbuj se.
Podczepię. O, tu jest, dobra.
Czekaj, bo to pole nie należy do mnie.
Jak to uciągnę, to będę w szoku wręcz.
Ja pierwsze najpierw trzeba jechać pole kupić.
A, jadę z tym normalnie.
Ale... Ale zaraz zobaczymy, czy to uciągnie. Bo w sumie powiem ci, że no nie wiem, czy to uciągnie to moje. Znaczy no teoretycznie powinno to uciągnąć. Znaczy powinno, no nie powinno właśnie, ale...
Nie powinno, ale...
W ogóle Kaziu, muszę sobie kupić podkładkę pod myszkę. Bo za bardzo mnie to szuranie wkurza na let's playach już. Bo jest to słychać bardzo.
Ale... Kurczę, jest taka lipa, żebym musiał tu jechać zatankować, a tyle... W sumie daleko nie jest na farmę tu.
Poczekaj.
Za sekundę będę.
Zakupię to pole.
A w tym czasie zapierdzielę. Fakt faktem to jedzie trzydzieści na godzinę.
Kaziu. Za...
Poczekaj, ja zaraz tu będę.
Powiem ci... Powiem ci tak, orka na luzie szesnaście na godzinę z największym pługiem.
Ta.
No jo.
Tu to ma chyba z trzysta koni. Nie, musi mieć siedemset.
Więcej, siedemset.
Poczekaj, ja tutaj sobie zjeżdżam na farmę.
Nie, no, no bardzo, bardzo fajny mod. Podwó-
Jeśli ktoś nie ma takiego dużego ciągnika, to może tym pociągnąć wszystko.
tak. Fajne są te koła bliźniacze.
Jeszcze tego nie patrzyłem.
Kliknij dziewiątkę numeryczną.
Czekaj, G.
No skręcać z pługiem nie, nie, nie polecam wam, naprawdę, nie, bo nie warto.
A faktycznie widzę.
Nie, no to powiem wam, że jeżeli chcecie sobie ściągnąć duży ciągnik z dużą mocą, który wam pociągnie wszystko, to myślę, że tu mianowicie muszę się poprawić. Tutaj to jest bardzo fajne, tylko to nie jest ciągnik. I to nie ma mocy. Znaczy nie, no to akurat ma moc. Ale wiesz co by było fajne?
Ja je...
Kosiarki zarąbać pod to naprzód, na tył i tak popierdzielać, co nie? O! Miałem lana, laga. Kas, ty, gdzie ty jesteś, Kazik? Jest.
Na farmie, ale kurczę.
Ty, mam lagi dziwne czasem takie. Co jest? Kaziu?
Nie. No nie wiem.
Co jest?
To... Ta lampka z tyłu po prostu, tak jak R klikam, to ta lampka z tyłu tak napierdziela dziwnie.
To niech nie napierdziela Kaziu. No weź wyłącz, nie laguj mnie.
A ja cofałem, także nie wiem, ja nic nie robię teraz.
Kaziu, jadź, siać.
No jadę, zobaczmy.
Na szesnastkę przesiej, bo wymarzło. A ja bączka skręcę.
Jak? Jak spierdzielił?
Zobacz. A wejdź do środka i zobacz, co jest na przedniej szybie leży.
Mówisz? Piwo?
Puszka po piwie, no.
To alkusy.
Kaziu, nie trzeźwy do pracy przyszedłeś, widzę.
Mówisz, wjeżdżać w środek jedziemy?
Wjeżdżaj. Aż, aż przepiję.
Dobra. Poczekaj. Ups.
Mnie gardło ludzie boli.
Patrz. Płatam.
Popcham się trochę.
dziewiętnaście. Łaż, teraz dwadzieścia dwa, ty no.
No, także jest moc. Jest moc i ja mam siłę, ja mam moc, Kaziu. Jak ocenisz ten mod, powiedz?
Dość dziwne, bo to powinno raptem uciągnąć najmniejsze maszyny, jakie są.
Kaziu, dziwny, bo, bo dziwny, no ale no, no, no.
No dziwne, dobra, no dziwne, bo dziwne, ale to, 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 to dla mnie to jest... Z jednej strony fajne na wygłupy, ale że... O kurwa, na cover. Ty, no tak to nie będziemy siać. <laughs>
Bo co, bo na koło go postawiłem, Kaziu. No, no mów, mów, wiadomo, bo ja tutaj sobie akurat fotkę sygnę jakąś.
Nie wiem nawet jak go nazwać, no bo to dla mnie to jest bardzo... Ale to naprawdę to...
Podjedź tu do mnie, to ładną fotkę sobie zrobimy, no.
Poczekaj, to ja już do ciebie jadę, patrz.
No mów, Kaziu, oceniaj przy okazji. Podwozie możemy zobaczyć, zobaczcie.
Oceniam. dwa na dziesięć za jego rozmiary, a moc.
No moc ma, nie?
Lagować laguje, jak coś się włączy, bo coś, coś nie tak się...
Dobra, stój, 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 Kazik. Do tyłu trochę daj. Czekaj, bo taka okazja na fotkę to się nie trafia często.
I... Czekaj, czekaj, bo muszę poprawić, bo to się skręca, o wiesz.
Ładnie, daj trochę w lewo. I teraz do przodu i w lewo. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, daj z kołami skręć w prawo.
W tą? W lewo.
Może, może być, dobra.
Poczekaj, w prawo.
No.
O. To ja spadam.
O.
<laughs> Hehe.
No nie, no stań ładnie jak chcesz. Teraz zobaczcie, jak ładna będzie fotka na o.
O. No sobie. Op, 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 oprę się. Chociaż wszyscy wiedzą, że się nie opieram.
Dobrze. Więc Kaziu, ogólnie mod ci się podoba, czy się podoba? Sprzedaję już.
Ogólnie fajne.
Fajne, takie dość, dość ciekawe, ale no, no dziwne, tak?
Pojeździłbym.
No w sumie jak wszystko. Tu mamy bardzo fajną przyczepę, Kaziu. Ogólnie przyczepę, tak dużo osób mi ją podsyłało.
Przyczepę? To coś musisz kupić jeszcze.
Wcześniej już tak, już kupuję właśnie ciągniki jakieś yy, Czym mało jeździmy? O, o Lambo kupię nam. Miejmy sobie Lambo.
A też to widziałem, ostatnio mnie ta przyczepa strasznie zainteresowała na L S Worldzie. Które bierzesz podwozie?
Mogę tą białą. Białą akurat pod zestaw, pod ładny Lamborghini yy, będzie, no, pasowało. Yy, dużo mi podsyłaliście już wcześniej, wiecie, ale po prostu jakoś nie zauważyłem już po odcinku dopiero. Yy, no, no widać, przyczepa jest nietypowa dość.
Szklana przyczepa.
No taka przezroczysta, tak? I właśnie ciekawiłem, jak to zboże wygląda, bo tam gdzieś widziałem na fotach, no ale wiadomo, że zawsze lepiej samemu to zobaczyć. Ty, ale, ale taką byś na Jumę do sąsiada po zboże nie pojechał.
O kurwa. <laughs> A wiesz co? Mnie to ciekawi, jakbyś zasypał na przykład połowę na środek. I ciekawe, czy ty jakby to, nie wiem, co to nawet jaki to materiał, to by podejrzewam, że wypchło w boki i nie wiem, rozłożyła się.
No.
Skoro ty bierzesz to, to ja jadę po buraki.
Dobra. No, powiem ci... Co ci powiem, to ci powiem, nie? Ale... Ale fajno przyczepa, no. Ale widzisz, widzisz ładunek.
Ci powiem, że dobre to by było do kukurydzy wożenia, bo wtedy dokładnie, no dokładnie widzisz, ile masz ten.
A, na kiszonkę. <laughs> Bez jaj.
Kurczę, trochę mało zi-, A mi pierdolny.
Do tyłu trochę. W końcu dziwne mody. Nie no, ale ogólnie powiem wam tak. Yy, no raczej ciężko, żeby na tym grać, tak sobie, żeby grać, no bo to dziwne jest.
<laughs> Serii na tym żadnej nie uciągnie.
Yy, ale no możemy zobaczyć, co się dzieje z naszym ładunkiem podczas drogi, czy coś w tym stylu. Zaparkuj ładnie koło mnie.
Jakby ktoś jajka chciał sobie wozić, to może tym spokojnie, bo widzisz, czy mu się potłukły, czy nie.
Dokładnie. I przepraszam za tą myszkę jeszcze raz, ale już kupuję sobie podkładkę, już zamówię dzisiaj podkładkę jedną już, naprawdę. Zrobię dla was to. Kaziu, ale ogólnie. Yy, jak ocenisz tą przyczepę teraz znowu?
Przyczepa? Nawet ci powiem, że fajna, bo chociaż widać, co na niej jest. Z daleka nie musisz podskakiwać, przeskakiwać, gdzie ile jeszcze nasypać.
Znaczy ogólnie podoba mi się pomysł, aczkolwiek przyczepa sama no jest dziwna.
Tylko
A wiesz co, chodź jeszcze zobaczymy, jak to wysypuje w ogóle. Nawet jeszcze nie widziałem, znaczy zaraz zobaczymy, ale podejrzewam, że normalnie, ale... Ale fajnie by było jak...
to pierwsze jedź wysyp swoja, dopiero moje sobie zobacz.
Fajnie by było... Nie no to, to twoje to już nie muszę, jak swoje zobaczę. No jak sobie zrobiłem w chuja. Adama, no.
Ale ja mam buroczki.
A. A nie, no wysypuje normalnie w sumie, tekstura ładnie ma ten... Nie no, czyli... Fajnie, szkoda, że ma te burty, znaczy ten taki obrys, jakby tego nie miała, to w ogóle była dziwna, nie?
A wiesz co? U mnie tak wyglądają te ziemniaki, jak piłeczki od ping-ponga by leciały.
Kasia, ty nie masz buraków, ani ziemniaki.
Nie, myślałem, że buraki złapiemy ziemniaki. Sobie podleć i zobacz, że to wygląda jak piłeczki od ping-ponga.
Biegnę.
Patrz jak.
Skacz. Skaczę.
Patrz.
No. O Boże. Nie, dobra, Kaś. Pozbądźmy się tych przyczep lepiej. Ale w realu bym taki nie chciał, tak powiem ci tak naprawdę, bo to by to wisz.
Podstawową blaszaną mogę wziąć, ale takiej to...
Podstawową blaszaną. O, to jak Kasia mamy bardzo fajne rzeczy.
Słuchaj, yy, opryskiwacze, słuchajcie.
Na podwoziu M F A dwa pięć pięć, tylko zmieniony na dwa dziewięć dziewięć.
Tak, aczkolwiek nie wiem, czy takie opryskiwacze istniały w życiu realnym, jeżeli chodzi mi tu o Fergusona akurat, tak?
Chyba że ktoś typowo so-, Ty, szyby ma przyciemniane ze środka?
Tak. Nie wiem, czy takie coś istniało, bo wygląda, jakby ktoś się wzorował na czymś, co powiedzmy istniało. Aczkolwiek uważam, że może być taka samoróbka, bo i takie samoróbki widziałem naprawdę. W okolicy u nas taka samoróbka jest, tylko że no nie Fergusona, tylko coś innego jest.
No.
Ale słuchajcie. Wygląda dziwnie. No nie oszukujmy się, że wygląda to dziwnie. Teraz aż się napełnię. O Jezu. Napełnimy się. Ale zobaczymy, jak to w ogóle będzie w polu się spisywało, nie?
Łoś, aż żem być.
Całe to się nie napełnia, bo to szkoda mi czasu. Yy, ale napełnię się trochę. Najpierw musi rozłożyć narzędzia opryskiwacza. Zobaczymy, jaką to ma szerokość roboczą. Ale chyba to dużo jest trochę, co?
No na tyle zgięć co ma, to nie wiem, czy byś przejechał z pięćdziesiąt metrów na tej beczuszce.
Poczekaj.
Na tych ramionach. Te ramiona to nie są od jakiejś tej? John Deere'a, opryskiwacza czy czegoś w tym stylu?
Nie wiem, nie wiem, Kaziu.
Albo nawet tej podstawowej. Czekaj, też się rozłożę i się pomiziamy lancami.
Pa.
<laughs>
To bo zawsze. O! No szerokość robocza, no muszę powiedzieć, że jest duża dosyć, tak? No nie oszukujmy się, proszę ja was bardzo, dożywka leci na pełnej. Ile to może mieć metrów? Piszę?
Z piętnaście?
piętnaście, to czterdzieści ma. piętnaście metrów, ty, ty w łeb się pierdzieli. piętnaście metrów to ma jedno to.
<laughs> Połowa.
Ty, skręcam już cztery koła mi skręcają. A jak... Jak to się... A, a w skręce mi skręcały tylko dwa.
Faktycznie.
A, bo jak się rozłożył to chyba, ale to ty. A to fajnie, tak.
Ale... A, żeby w te ścieżki idealnie wchodził. Na zakrętach, no.
A, bo te, te koła się idą za tymi, tymi.
No, jedne za drugim.
Po tych samych śladach. No ciekawy pomysł. Kaziu, stań koło mnie, tylko złóż się, proszę cię, bo jeden będzie złożony, drugi rozłożony. Powiem wam, że co, jeżeli chodzi o opryskiwacz, jeżeli chodzi o model, no jest to dziwne, tak?
Dobrze, już się...
No stanowczo jest to dziwne. Yy, jest to dziwne. O, możesz tak stać. Stój, nawet stój tak. Jest to dziwne, no nie ukrywajmy, tak? Jest to dziwne. Yy, powtarzam to po raz dziesiąty. Ale no jest to takie, no słuchajcie, dosyć... Yy,
Realistyczne, bo to każdy może sobie coś takiego zmodułować, bo to, to, to...
tak. Akurat to nie to, że to nie jest realne czy coś, tylko po prostu no jest to dziwnie wykonane, aczkolwiek no możliwe tak coś istnieje. Na pewno wydajne to jest dość, a wiadomo, że opryskiwacze samojezdne kosztują dużo, jak ktoś sobie taką samoróbkę zrobił, no to na pewno zaoszczędził sporo.
Yy, ciekawi mnie naprawdę, czy ktoś się wzorował na, na realnym tym, czy, czy, czy raczej tak z głowy sobie to wyjął. Ale no...
Ciekawe, czy ktoś ma takie coś gdzieś na podwórku.
Dokładnie, ale to już zagadka może nie na dzisiejszy odcinek. Yy, Kaziu, kupmy sobie fotę, wrzućmy ją na Face'a.
Jaki kolorek sobie wybierasz?
Niechaj telefon mi dzwoni, muszę go wywalić. <coughs> Mogę ten. Co to jest, Kaziu?
Nie wiem, patrzę, co tu za blachy ma w ogóle na przodzie.
Ja to sobie tak walnę od razu fotkę tego. Ludzie, naprawdę muszę teraz walić foty, bo potem czasem zapominam, niektórych modów nie ma na tym. A tak to sobie na chwilkę wam nie przeszkadza. A, a ten... Dobra.
To ma zaczepy z tyłu?
Kaziu, to jest...
Ma.
Ma zaczepy?
Ma. Dawaj coś podpinamy.
Teraz się kupię kultywator. Patrz.
O, żeś się nie pierdzielił.
Kaziu, to musi iść. Nie wiem, czemu przypomina to trochę takiego jeepa jakby przełajowego, przerobionego na, na coś, co, co ma być fajne, a wygląda no tak jak wygląda, no jak widać.
Albo coś na wzór, to jeszcze Mercedesy, albo coś na wzór tego, powiedz mi, e, tych, co się ścigają, zapięte mają z tyłu te, te wagi i ciągną.
A! Ba, ale... E, nie ma siły. Pisze, ile to ma kucy?
Nie wiem.
O Boże, Kaziu, wejdź w ten... W sklep, zobacz, ile to koni ma.
Sklep? To jest w pojazdach?
<coughs>
Co? jeden E przecinek zero trzydzieści trzy koni.
Wyższa matematyka, powiem wam.
Nie, ale...
Naprawdę.
Moment. Poczekaj, już wiem. Nie, nie wiem.
<laughs>
No bo to jest siedem przecinek trzydzieści pięć załóżmy E.
Jak ktoś wie, ile to ma koni, to niech napisze, ale to jest za wysoka matematyka jak dla mnie. Podoba mi się nawet dźwięk tego, jak się wkręca, taka turbinka jak ten, jak, jak u gołego w busie.
trzydzieści.
Na, na AgroShow, na AgroTech, Boże.
Jakie da radę, patrz.
Twój daje radę?
<laughs> Tak, ale zobacz jak.
Bo, bo mój stanął. Znaczy no też w sumie szedł, ale, ale stanął.
Ale nie, jak ja podnoszę i opuszczam.
Ale patrz teraz, patrz teraz.
Na pełnej to on tam...
Ciekawe, czy uciągnie. Nie no, czwórkę uciąga, czyli będzie miał około stu koni, sto dwadzieścia może, bo nawet idzie w tej czwórce. Ale chodź, ogólnie ten, drifty porobimy sobie, nawet idzie tym chyba. Czy nie, nie, może tym nie idzie.
To idzie ponad stówkę.
Jo?
No.
To chodź.
Chyba, to mi się kojarzy.
Chodź tu.
Poszli.
Można coś tu robić? O, kręcił się. Ale poszedł. I teraz bokiem.
Ła!
Zobacz, zobacz.
Mnie, mnie obróciło niestety. Dawaj, Miki, zrobimy coś w tym stylu, jak te bety jeżdżą, jeden za drugim.
Aha.
<laughs> Tylko muszę cię złapać najpierw.
Ale to weźmiemy tę merolę, Kaziu.
A merole tu nie skręcają tak dobrze.
No dobra, to weźmiemy to, chodź.
Dawaj.
Kaźmierz, prowadź, ja będę jechał za tobą. Zaraz zobaczę ta ludzie kooperację.
Dawaj.
Człowieka z motocyklem.
Tylko trzeba rozpędzić to do stówki jakiejś.
Dobra.
Albo dawaj już, lecimy.
Kurna, moją betę obróciło trochę.
Mrola.
Ale chyba napęd ma na tył też. Kaziu, idę po twoich śladach. Spokojnie.
Ła! Już mnie obraca. Ja, wy, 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 wyciągłem to.
Wyszedłem z poślizgu, ja też. No pa, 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 na styk, o kurwa. No może nie na styk. Nie, no w każdym bądź razie mod dziwny.
Ła!
Kaziu, jakie byś widział jego zastosowanie w farmingu?
W farmingu? Takie jak my, tylko sobie pojeździć i pogłupieć, bo nic z tym się nie zrobi. W bruzę tym nie wiedziesz, bo to ma opony jak... Nie wiem, to ma dziewięćset chyba nawet opony. Zaraz się zatrzymam i zobaczę, czy widać w ogóle. Ty, Miki, weź wysiądź z niego i posłuchaj, jak turbina gasi się.
Na pewno ma duże. No. O, fajny dźwięk. Nie powiem, ale no jeżeli chodzi o sam mod, to, to, to tak średnio.
Masą to wygląda na dużo koń.
Tak średnio? Nie, no to to dziwny mod nawet nie ma tego dostosowania, więc ciężko to wypowiedzieć na ten temat, nie?
No, tak, tak średnio, no bo to, to, to.
No ogólnie no, no dziwny o to chodzi, więc, więc ten, ale Kaziu wyjść.
A ja nie siedzę.
Ale ogólnie jeżeli chodzi o, o mod, no to no spoko, tak?
Jasne.
Dziwny. I teraz Kaziu zakupie nam bardzo fajny mod, słuchaj, proszę ja ciebie o.
Ej.
No.
Halo, musisz kupić, bo spadłem pod mapę. Ty.
Co?
Kup i sprzedaj, bo jeden wpadł pod mapę.
O Jezu. Serio?
No, jestem pod mapą.
A teraz?
O.
Zobacz.
Jaki Walduś!
Boże, ale tą myszką nie słychać, co? On mnie kliniecie, ale spokojnie, ja tą myszkę ogarnę. Stań koło mnie.
Poczekaj, ja se cofnę, nie cofnę.
Ja pierdzielę, jak to wygląda, typowy Adu. Jak ten, zobacz, jak on ten drży to przyczepko.
<laughs> Ja pierdolę.
Zobacz, ty dachuje.
Miota nim. Pa. Nie wsiadaj czasami.
Poczekaj.
Poczekaj, ja cię może...
Stań koło mnie.
Przyczepkę zgubiłeś.
Ja tylko zdjęcie chcę zrobić, a potem będziemy się bawić. A wsiądź, wsiądź, wsiądź.
Czekaj, bo to... Szarpie nim. Na koło wyrwało.
Dobra. Kaziu, kup, kupuj.
E, halo, halo!
Kupuję sobie przyczepki, sprzedaję sobie przyczepki, kupię jeszcze raz. A nie, swoich nie mogę sprzedać.
Jak miota.
Kaziu.
Zobacz, co to się dzieje.
Jezus Maria, antychryście ty.
Gdzie jestem? E, nie mogę się ruszyć.
Bo zaraz cię stana, stara, staranuję, ty.
E, co to się...
No patrz.
Ja, ja nie wiem, co to się stanęło.
Ty poczekaj.
Wciągło cię pod mapę?
Ja pierdolę, no. Mam pomysł, poczekaj.
Ja widzę, jak gdyby dwie te.
Zresetuję to wszystko na, na gospę.
I po prostu mnie ciekawi, yy, chodź, weź na gospę przejdź. Weź rowerek.
Przyczepkę gdzieś wyjebało jeden.
No to ja będę tylko przyczepką jechał w takim razie. Jestem ciekawy, chodź, zobaczymy, jak to się napełnia.
Gdzie jest?
Yy, powiem wam, że z chęcią podbierałbym zboże takim zestawem.
Ty, jakby znaleźć jakąś wistulę, czy... Oho, ja już nie pojadę za daleko, ty. Ale jest...
Bo?
Człowieku, co ja zrobiłem? Dwa salta do przodu.
O Jezu, Kaziu. Chyba nie mogę. Nie ludzie, ja zostawię to napełnianie, jednak chyba wytrwalszym ode mnie, chociaż... Nie, Kaziu, jak ocenisz ten mod? Kończymy to, ten mod.
Nie do plat... Pa!
Ja pierdolę.
Jakie salta? Nie, to nie ma w ogóle sensu się męczyć z tym ze względu na to, że to po prostu, no, miota nim jak szatan.
Wyjdź, wyjdź. Bardzo fajny mod, ale niestety nie najlżejsze nerwy. Yy, teraz kupimy to, a Mercedesa na koniec, bo Mercedes to jest...
A, to ty w binie w tym momencie siedzisz?
Yy, tak się złożyło, Kaziuś. Zobaczcie, ogólnie tak, to jest kamera dziwna, ale zobaczcie co, co ten samochód ma. Możemy tutaj mieć ludzi, możemy...
Bi-, bije czerwienią. Weź sobie kliknij home.
Ustaw się ładnie też od, od razu za pamięci sobie.
Koguty włącz.
Ustaw się koło mnie.
Już jadę.
Drugie drzwi się znowu zbugowały.
Już, a. No im więcej ludzi wyjdzie, tym bardziej te drzwi przednie się otwierają niestety. Oj, przepraszam, zasłoniłem ci pewnie tak piątko.
Nie, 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 dobrze. A gdzie home? U mnie home nie działa.
Musi.
A jo, jest.
Działają. Myślałem tak.
<coughs> Yy, Kaziu.
Znowu mnie przejechał.
Przepraszam. Zastosowania tego samochodu.
Brakuje ci ziarek, rozpieprzył ci się pług, zadzwoń do nich.
Kaziu, piłem. Ty, a ja mam zastosowanie inne.
No.
Chodź.
Poczekaj, bo ja nic nie widzę, bo nie ogarniam kamery w drugą stronę. E, moment, chodź, właśnie.
Czekaj, bo to kamera...
<gasps> Jak go pizga, ty, rozpędź się i skręć.
Wiem, Kaziu, zauważyłem. O Jezu, kamera mi trochę spizgało też. Ogólnie tak, jest taki pomysł, że ja podepnę pod niego przyczepę.
Można?
Teoretycznie. Kupię dwie, jakbyś też chciał. Chyba się przeziębiłem.
Uuu, nawet taki nice. Ja nie wiem, czy prędzej siodło się nie podepnie.
Nie, Kaziu, bo tu jest ten kulkowy doczep.
No tak, ale siodło ma kulkowe. A kup siodło od ciężarówki?
Nie podepnie. Nie, Kaziu, nie podepnie, nie będziemy się z tym męczyć. Powiedz tylko jak to...
Ale nie.
Nie, Kazik!
Mikuś, a ja cię proszę.
Dobra.
Tylko siodełko. Jożem spróbujemy. Ale nie chciałem przyczepy, chciałem siodło.
Ja kupiłem ci od razu ten. Wszystko ci kupię.
Czekaj, bo nie widzę. No to to.
Widzisz? Nie da się.
<laughs> Jak wjechałeś? Dobra. Zgwałcił mi samochód.
Poczekaj, bo zacząłem się kopulować z tobą.
Patrzcie ludzie, co on tu wyciąga. Weź, wyjmij go stamtąd, ej. Mam pełen bak.
Poczekaj, ty, ty.
Miki.
Nie ruszaj się. Chodź. Zapozuj do zdjęcia.
Ja pierdzie.
O sobie tu stanę. Na czubku świata.
Co to w ogóle? Nie ludzie, nie, ten mod jest dziwny. Ja nie wiem, co powiedzieć normalnie. Co, jak to ocenisz, Kaźmik?
Nawet popsuł wózek od ciężarówki.
Nawet po... Dobra, już, już jesteśmy, bo mi się wyłączyło przez przypadek wszystko, bo nie klikłem to, co chciałem. Yy, ale już sobie kupuję też drugą taką ciężarówkę i zobaczycie dopiero, co to znaczy prędkość. Kaźmierz. Do Mercedesa.
Dawaj mi... O Boże. Dawaj, wsiądziemy w jedno miejsce i wystartujemy na trzy cztery. I do końca, bo ty mi tak nic.
To chodź, chodź tutaj cofaj, hamuluj. Dobra, podjadę się.
Poczekaj, ja próbuję hamować, ale nie mogę.
Stanę przy tobie.
No.
I chodź, który pierwszy się nie rozwali. Jeździmy gdzie chcemy. Dawaj, jedź, jedź już. Tylko po prostu, który pierwszy się Kazik nie rozwali. Poczekaj, poczekaj.
Coś nie wypieprzy.
Tak.
<laughs> Ja nie mogę skręcić od ciebie. O kurwa.
No ja!
Pierwszy padłeś.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej. Chodź, która tutaj? Nie, ogólnie te Mercedesy są, no jeżeli tu chodzi właśnie o prędkość, to są... Mają fajne przyspieszenie, yy, zobaczcie, że idą.
Trzy. Ale jeśli chodzi o skrętność, to jest zerowa.
Skrętności nie ma wcale, ale jeżeli ktoś chce sobie... O, wlecieć w drzewo na przykład, yy, zawiesić się, słuchajcie, w drzewie, yy, nie, o Kaziu, czekaj, czekaj, czy wyjadę.
Żartujesz, wisisz? Nie wyjedziesz.
Wyjadę?
Może?
Ty, chyba nie.
Poczekaj.
Po...
Podjadę może.
Ty, przewaliłeś skrzynkę na listy. Ty stój, a weź tak wjedź we mnie. Teraz ludzie poznacie tajniki, jak się robi miniaturki, no. Dobra, kupuję kolejnego Merola i jedziemy sobie pojeździć. Ja nie wiem, ludzie, jak to się stało. Ale ten Mercedes jest za szybki. Wiem, że Mercedes są fajne samochody, ale kurna. No nie wierzę.
Myślałem, że nie wyjadę. Już jadę do ciebie, tylko nie wiem gdzie.
Ja też nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na siedemnastkę dawaj pole. To było.
Nie wiem, gdzie to jest siedemnastka, ale tu jest.
A ja już cię widzę.
Dobra. Ja już, ja, ja już skręcam, Kaziu, ja już skręcam.
Lecę. Poczekaj, bo ja spadam z góry teraz.
Nie, spokojnie, ja ty też, też, o, o, o.
To pod pionowe ściany przejeżdża, ty.
Kaziu, jakbyś jechał tysiąc dwieście na godzinę, też byś podjechał.
<laughs> Wisisz? Myślałem.
Zobacz, dojeżdżam się. Chodź tu. Chodź, goń młody, goń. Patrz, jaka sztuka ucieka.
Ale dupera. Kurwa, skręca nie ma. A mnie miotło. Zmieściłem pomiędzy drzewami.
Łobluj.
Nice. Hamuluj. Hamuluj, hamuluj.
Ja pod to ścianę jadę tam na prawo.
Andrzeju.
Dobra.
Jestem trochę chory, ludzie. No. O Jezu. Nie, no to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy wam za uwagę. Do kolejnych odcinków.
Lecę!
Yy, trzymajcie się. Na razie. Cześć.
Jolo!